Witam. W dniu dzisiejszym chciałem omówić metodę trzyprzewodową z cęgami. Będę mierzył dziś słup 15 000 V, bednarkę. Tutaj nic nie rozpinamy, bo to jest metoda trzyprzewodowa z cęgami. Tak, czyli mamy cęgi odbiorcze, mamy wbite sondę prądową, sondę napięciową. One odbiegają od siebie, tak, żeby nie było sprzężeń. Przejdziemy się teraz pokazać, jak to wygląda. Czyli odchodzi jedna od drugiej. Tak widzimy, tam jest napięciowa, tu się rozchodzi prądowa, żeby nie było sprzężeń. No idziemy, tak? Czyli idziemy do elektrody prądowej. Ona jest 30 metrów od badanego uziemienia, od badanego słupa. Tak, tutaj mamy wbite. Tak, mamy pierwszą szpilkę, czyli od elektrody prądowej. Wracamy się w stronę elektrody napięciowej. Ona jest gdzieś około 15 metrów wbita, tak, tutaj. Wcześniej ja się przesuwałem 3 metry w jedną stronę. Tak, tutaj jest to zaznaczone 3 metry w drugą stronę od tego badanego uziemienia. Różnica tam wynosiła około 2%, czyli uznaję, że po prostu nie ma tutaj żadnych przekłamań. No i będziemy dokonywać pomiaru. Wchodzimy w tryb, tak jak powiedziałem, trzyprzewodowy z cęgami, Enter. No i dokonujemy pomiaru. Tak jak mówię, jest wszystko już uszykowane. Naciskamy start. Rezystancja wyszła nam 2 ohmy. Za chwileczkę dokonam pomiaru tego samego uziemienia metodą impedancji pętli zwarcia. Zobaczymy, jaka jest różnica. Tak, oczywiście impedancja pętli zwarcia zawyża, ale zobaczymy właśnie, jaką mamy tutaj różnicę. Więc zapraszam na kolejny film.